Siema, jestem Pan Paput i gram w Fortnite. Tak. Fortnite jest. Sezon 7. Dobra. Lecimy na Wydmy Wierzących, na statek. Chociaż on jest zbugowany, to nic, może się uda tym razem. O. To może lotnie, ale fajne jest. Dobra. Ale głośno, za głośno. O, dużo za głośno, o Jezu. Trzeba będzie ją ściszyć jakoś chyba. Halo, lotnio. Ciszej bądź. Bo mi uszy wybuchają. O, dobra, od razu lepiej. Trzeba będzie na nagraniu ściszyć ten moment pewnie. Dobra. Pan spadem. Lecimy na Szczecin. Tak. O, miotacz kamery. Tak, to jest miotacz kamery. To nie jest miotacz kamery, tylko kamery. Dobra, jeden dead. O nie, spadam. Dobra. I tak w sumie chcę spaść. Bo tak mnie nie wciągnie. A mnie wciągnąć musi, żeby mi itemy dostał. Dobra, lecimy. Dobra, wciąga, wciąga, wciąga. Ja mam gdzieś tu typa. Ja nie mam pojęcia zielonego gdzie. Dobra. Fajnie by było, jakbym zdobył legendarne itemy. Jakiegoś spaza najlepiej, czy coś. Fajno by było. No nie wiem, schowam się za kamieniem. Ja będę biegał, bo snajper jest. Snajperów bieganie dobre. Ej, UFO, porwiesz mnie wreszcie? Halo! Dzisiaj w ogóle update był, UFO takie fajne jest. No i jak zawsze się zepsuło. Pogry. W ogóle to jakaś impreza jest, nie? Są tu jakieś NPC, coś? Dobra, impra. XD. Jestem DJ-em. Z bronią kosmity. Dobra, to ja idę zabijać ludzi. Jak mnie nie porwało. <clears throat> Nigdy proszę nie latać na ten statek, bo on jest zepsuty.
Tak, on zawsze tak ma. Może go kiedyś naprawiam, ale raczej nie. To da się zniszczyć, to da się zniszczyć. Szkoda. Szkoda, że nie da się ich strafić ze skrzynki czy coś. Dobra, czy coś się jeszcze tu zmieniło, bo jestem tu od tego update'a pierwszy raz na tej miejscówce. O nazwie Wydmy Wierzących. Nie wiem, kto to nazwał, ale głupia nazwa. Kiedyś były potne. Potne najlepsze. Nie wiem, czemu zmienili nazwę. Panie ufoludek. Dobra. Jakieś mięcho, tutaj okradniemy. Tak. Bum. Tej matca nie mam. Czy ja tu widziałem ziomeczka, czy mi się wydaje? Tak, ja tu widziałem ziomeczka. Ja sobie trafię, dobra. Przegrałem życie za 7. Mi się wydaje, czy to jest jakiś boss? Ja tu coś słyszę. I to nie brzmi na coś. Dobra, nieważne. Tu jest wszystko normalne. Ten ziomek nie jest normalny. Go tu trzeba, bo on normalny nie jest. On nie jest w ogóle normalny. Panie kolego. Panie kolego, proszę mnie nie Co jest? <laughs> Zabiliśmy się nawzajem. Fajnie. On nawet nie strzelił, ale dobra. Dobra, gotowość do skin. Dobra, nie tu. Paskudna? Dobra, paskudna. Trochę daleko, ale paskudna. Na sklepowej będzie niebezpiecznie. Bez ideolo pod busem. Więc to będzie niebezpieczna miejscowa. No to paskudna. Paskudna przystań. Bo to nie przystań, to przystań. Tak. O, fajne fajerwerki. Lecę. Ciągle lecę. Ciągle lecę. XD. Dobra, wejdę sobie na launchpada. Szybciej będzie. O nie, to jest głośna lotnia. No tak. O Jezu, ale głośne. Nie, no dobra, nie jest źle. O nie, tu są złe boty, które chcą mnie utłuc. Nie każdy bot chce mnie utłuc. Nawet te, które nie tłuką. O Jezu, to ja nie, to ja wezmę łódkę. Czy ja tam zdążę dopłynąć? Łódką? Statku, żeby mnie porwał? Ja chcę być porwany przez statek i mieć OP itemy? Albo noob itemy? Jak mi się nie uda zabrać gwiazdek, to noob itemy? Halo, czy ja zdążę? To ja zdążę, ale łatwo. Easy. Zdążyłem. Chyba. Nie wiem, może jeszcze nie. No chyba jeszcze nie zdążyłem.
Dobra. Zdążyłem, jest. Teraz, żeby mnie nie zabili. O nie, tu jest blisko ziomek, to ja zwiewam. Eluwina. O, skrzynek! Będzie broń. Halo? Skrzynek! Że pen? On tam jest. Ja nie chcę się z nim bić. O, zabiję. Łatwo. Weź i ty! Złoto nie! Porywa mnie. O, 400 level. No, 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 porwała mnie, jestem w więzieniu, typowo. Proszę mnie wypuścić, ja już chcę zdobywać itemy. Halo? Mogę? Nie mogę? Jest tu... O! Jest ktoś, tańczy. Ja też chcę tańczyć. O nie, ja nie mogę tańczyć, halo. Chyba że on nie tańczył, nie wiem w sumie nawet. Dobra. Skrabiec! Skrabiec. Ty, co jest? Nie mogę strzelać. O to come on. Co jest? Nie mogę strzelać. Useless. Halo, policja, nie mogę strzelać. O, weź, strzel z tego. Strzelać nie mogę. Jak ja mam przegraną. Jak ja tu szare itemy zdobędę. Pewnie w ogóle strzelać nie będę mógł. Przegram grę w ogóle. Będę ostatni. Ostatnie miejsce. Tak. To nic, że pewnie już się wybiło milion osób. No ja strzelać nie mogę, halo, ja to zgłaszam na policję. Policję ubezpieczeniową. Tak. Halo, nie zabijajcie mnie. Ten ziomek jest dzbanem? Ten ziomek jest giga dzbanem. Ale że mogą być fioletowe? A jednak nie. Nie, dobra, jeszcze mogę zdążyć. Może będę miał fioletowe brońki. Jak w ogóle uda mi się strzelić z nich. Czy coś, nie? No, halo! Skok! Żyj! No ogar! Halo! No i zabrał mi. Bo skok się zepsuł. Ja to widziałem, ja to mam nagrane. Fortnite, ja to mam nagrane, mam. Tak? Mam to na nagraniu. Nie no, będą niebieskie. Bo nie mogę zebrać, no. Nie pozwalają mi. Teraz już nie zdążę za nic. O nie, czy ja utknąłem w tym? Będę miał mniej czasu na zebranie. Przyps. I to dużo mniej. No to teraz pół godziny będzie tak leciało. A nie, dobra, mam chyba normalnie. Miotacz kamery bierę. Obym mógł strzelać tylko. Nuda. To słabe, słabe. Dajcie shotgun. Dobra, jest shotgun. Jeszcze Ema. Ema!
Dobra, biorę Biggie. Ema! No i nie ma Emy. Przegrać takim setem, naprawdę. Dobra. Lecę na most. Tam się wyleczę. Czy tam uleczę. Nie wiem, jak się mówi. Dobra. Lecim na most! Lecim na Szczecin, a nie na most. O, ten jest ładny. Gdzie tam jest typ? On o mnie wie. Ale ja wiem o nim. A on mnie zabija. Dobra, dead. To następna. XD. Pyk. Take DL. Dobra. Play again. Ale tym razem na przyjemny park. I znowu na UFO, bo UFO jest OP. Tylko tam nie latać tam, proszę, nie? Bo tam jest niebezpiecznie i UFO nie działa. I nie może się porwać. Dobra. Na UFO czy tu? Na UFO czy tu? Na UFO czy tu? Na UFO. Halo, do góry. Dziękuję, jednak tu. Dobra. Ląduj. Że znowu? Znowu ta sama broń na start, naprawdę. Juuu. Wędka. Tym raczej nikogo nie zabije. Dajcie shotguna! Spaza czy coś, nie? Halo, tu kiedyś była lepsza skrzynka, chyba już jej nie ma. Tej bazy już też zaraz nie będzie. Halo, ja mogę wyjść? O, dziękuję. Ja stąd wiem, to nie byłem ja. O, dziękuję za misję zrobioną. Jednak opłacało się. Czemu tam leci ziom? Nie wiem, czekam, aż mnie wciągnie UFO. Tylko muszę gdzieś ukryć się. Pyk, pyk. Bum. Co to jest? A to lepsze SMG. Dobra, ja tu kampię, mnie tu nie ma. Gdzie są człowieki? Blisko mnie? Blisko mnie. No to niedobrze, bo ja tu kampię. Dobra, idę szukać pompy. Z pompy ja do ufa nie wchodzę. Ja tylko z pompą do ufa wchodzę. Albo ze złotem. No, nieważne.
Poty. O, duża pota. Wypiję ją. Zdążę. Nie zdążę. Zdążę. Nie, nie zdążyłem. No i nie mam dużej poty. O nie! Chyba zepsułem znowu grę i chyba... Oj, telefon. Muszę wyciszyć. Dobra jest. Chyba znowu nie mogę strzelać już. Mogę robić tańce, mogę robić tańce, pog. Mogę zrobić fikołka. O, będę robił fikołki. Ciekawe, co się stanie. No nie, przerwało mi taniec. Myślałem, że będzie fajnie i będę tańczył i robił fikołki. Mogę strzelać? Mogę strzelać. Jestem w niebie. Mogę odepchnąć ich na koniec świata i jeszcze dalej. Nareszcie. Mogę siebie też odepchnąć nareszcie. Żeby dalej polecieć czy coś. Dobra. Pokażcie mi te kuleczki śmieszne. Dobra, ja do tej idę. To jest moje. Łatwo. Tak się to zbiera. Easy. Easy. Nie easy. Dobra, nie podejdą do tego. Nie ma bata. Nie na mojej warcie. No i nie na ich warcie. No nie, no i zebrał. Podszedł. Odrzuciłem go, ale zdążył zebrać. A ja nie chcę zielonych broni. Halo. Ja nie chcę. Ja wolę lepsze niż zielone. Ja niebieskie chociaż chcę. Dobra, oni się tu nawalają. Sio, to moja kula. No nie, zabrali mi kulę mięsną. Dobra, kula mięsna. Weź spadnij tu. A ty co tu robisz, typie? Proszę sobie stąd iść. Sio, moja kula. No, jak? Sio! Sio, królik. No, moja kula! Ja ją widziałem pierwszy. No i wpadłem jeszcze. No i będą zielone bronie. Słabiutko. Ale halo, to była moja kulka. Ja ją chciałem zebrać pierwszy. Oszukano mnie, halo. Halo, policja, oszukano mnie. Dajcie chociaż w tej rundzie M-kę. I będzie fajnie. MK! Dobra, chociaż będzie masa leczenia. MK! O, jest MK. To shotgun! Czy coś? Nie. Shotgun, jej! Więcej leczenia! Więcej leczenia! Jeszcze jedna apteczka! Dawaj! No nie ma apteczki. A i tak dobry lód. Dosyć dobry. Jakby był legendarny spas, lepiej by było, ale niestety. Dobra. Lecę na karkołomne kino.
Dobra, mam 3 poty. Trzeba jedną wypić. Dobra, jednak polecę tu. Dobra. Jest tu ktoś? Nie, nie mam tu nikogo. Jednak jest. Dobra, po kewie ma. Musi mieć. Nie masz kewa, typie. Dopiero teraz, ale okej. Minus 46, zabij go! Jest! Nie żyje! Myślałem, że cały dzień będę się z nim bił. Dobra. Wylazłem z 3 potkami, wrócę z jedną. To nic. Chyba że jakaś dropnie. Serio, on nie miał M-ki ani kałacha? Dziwne. Dobra, ja wolną zostawię, bo ja wolę wolną. Nie będę brał tamtego taktykalka. Dobra, pokażcie mi ammo do M-ki, magia. Czy to jest to, co myślę? Tak, to jest to, co myślę. Najlepsza pompa w grze. Niebieska wolna. Znaczy w sumie lepsza by był tarcz, ale to też może być. O, ale mam dodatkową apteczkę, opłacało się bić. Ile ten ziomek miał potek, co jest? Są siorbane czy środek? XD, siorbane czy środek? XD. Total. Dobra. Nie ten przycisk. Dobra, ja nie chcę zdedać. Tam jest krzaczor, już chciałem do niego walić. Halo, kto do mnie strzela? Który? A! No, skąd? Z krzaka wylazł. Kamper. Nie człowieka, kamper. W sumie to ryba. Za drzewem stał albo za krzakiem. Za krzak. Nowe imię dla tej ryby. Zakrzak. Serio? 62 HP. Dobra. O. To będzie koniec. Elu.